Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Okej, podnosimy teraz dziennik z Korma Śnieżnego Wędrowca i czytamy, co tu jest napisane. Na rozkaz Lorda Haralda przesunęliśmy kompanię ku południowym kresom naszych ziem. Ma to na celu zepchnięcie śnieżnych elfów na północ w kierunku głównych sił Lorda. Przez kilka pierwszych dni napotykaliśmy zdecydowany opór wroga, jednak gdy zbliżyliśmy się do wschodniego brzegu jeziora Honnitch, aktywność elfów znacznie zmalała. Zaczęły do nas napływać meldunki o atakach po drugiej stronie jeziora. Od czoła naszych sił płyną informacje, że powinniśmy się wycofać, by nie pozostawić tyłów narażonych na atak. Jeśli gdzieś tu znajduje się elfia twierdza, to z pewnością ich wyprzemy. Choć brzmi to nieprawdopodobnie, wygląda na to, że natknęliśmy się na potężne zgrupowanie smoczych kultystów. Powszechnie uważano, że zostali całkowicie rozbici podczas smoczej wojny. Elfy muszą poczekać, tego zagrożenia nie możemy zignorować. Jeśli się pospieszymy, być może uda nam się ich zaskoczyć i uniknąć długotrwałego oblężenia. To już trzeci tydzień oblężenia. Długotrwałego. Wielu coraz bardziej niepokoi się srogim mrozem, a za rodzinami tęsknią wszyscy. Gdyby ta przeklęta burza nie zaskoczyła nas, opóźniając podejście, być może udałoby się nam zdobyć klasztor. Teraz czekają nas tygodnie walenia w bramę. Posłałem do Haralda gońca z prośbą o przysłanie jednego z mistrzów głosu, by pomógł w obaleniu muru. Mistrz głosu, tak. Dzięki pomocy młodego mistrza głosu udało nam się sforsować główną bramę. Niestety dzielny młodzian przypłacił to strzałą w szyi i zdaje się, że wkrótce dołączy do ośmiu w Sovngardzie. Kultyści wycofali się do wnętrza klasztoru, lecz wkrótce pokonamy i tę przeszkodę. Im wcześniej to zrobimy, tym lepiej. Na tej przeklętej górze jest stanowczo za zimno. Weszliśmy dziś do wnętrza klasztoru. Wszyscy w środku nie żyją. Zdaje się, że specjalnie zniszczyli schody prowadzące do refektarza, a następnie odebrali sobie życie. Niektórzy podcięli sobie żyły, innych znaleźliśmy z pustymi fiolkami w dłoniach. Większość zginęła od trucizny, choć ku naszemu zdziwieniu fiolek jest mniej niż wynikałoby z liczby ciał. Noc spędzimy tutaj, chroniąc się przed mrozem. Rano zbadamy katakumby, może uda nam się znaleźć przejście do wyższych części kompleksu. Niechaj osiem bóstw strzeże nas od smoków i szaleńców. Straciliśmy dziś połowę spośród ludzi, którzy przeżyli atak w katakumbach. W katakumbach odkryliśmy studnię. Była zamknięta, lecz obok stało kilka pełnych wiader. Ludzie byli spragnieni, a woda, którą pili ostatnio, można było sobie odmrozić język.
A wodą, którą pili ostatnio, można było sobie odmrozić język. 40 zdążyło się napić, zanim zdołaliśmy ich powstrzymać. Bogowie jedynie wiedzą, jak kultyści mogli użyć tak strasznej trucizny we własnej studni. Poległo przy niej więcej moich ludzi niż na dziedzińcu podczas ataku. Studnię zablokowano od tej strony, klucz musi znajdować się gdzieś w katakumbach. Mimo to nie warto tracić czasu na poszukiwania przy tak niskim morale żołnierzy i gdy wokół krążą duchy zmarłych kultystów. Niech ci przeklęci szaleńcy trują się ile chcą, oby skończyli w otchłani. Na górne wrota na dziedzińcu położono jakąś zaporę. Magowie twierdzą, że złożona w tym miejscu ofiara wystarczy, aby podtrzymać zaklęcie przynajmniej na kilka dziesięcioleci. Jutro opuszczamy to przeklęte miejsce. Przegrupujemy się i ruszymy na północ, lecz zostawię tu ten dziennik, aby za 100, może więcej lat, kiedy trucizna całkiem zwietrzeje, ktoś mógł znaleźć wejście do kompleksu i upewnić się, czy wszystkich kultystów spotkał zasłużony los. O kurde, jakie to creepy. <clears throat> Znajdź dziennik Skorma Śnieżnego Wędrowca. No mam. Co teraz? Idziemy szukać tej studni. To są jakieś drzwi. Dzień dobry. Pięknie. Mamy poziom. Tak jest. Dobra, ektoplazma oczywiście. Puste. Dobrze. Mikstura. Szkielet, proszę ja was bardzo. Tak dziwnie ta szyja jest tak nienaturalnie wygięta, ale to tam szczegół. Czy to są te fiolki z truciznami, o których mówili? Być może. I urny. Grobowe urny. Nie, czekajcie, gdzie mam iść? Nie no, tu jest przejście jakieś, dobra. Już zapomniałem, skąd przyszedłem. Dobra. Łuk. Heada mu zasadzę. Halo. Easy.
No dobra. Tyle by było ze strzelania z łuku. Spadł. A, dobra. O. Krosis? A Krosis to nie był jeden z tych mini-bossów, z którymi walczyliśmy. O, kufer. Oj, za bardzo, za bardzo. Super. Nie no, stalowej strzały akurat już nie potrzebuję. Ej. Jak tam przejść? Może ja mam tutaj zejść po prostu. Dobra. Oj, czekajcie, ucho mnie swędzi, a jak mnie swędzi ucho, to ja się muszę podrapać momentalnie, bo inaczej umrę. Ze świądu, tak jest. Dobrze. Urna, jakieś ile rudy. Lubię rudę. W każdej grze, jakiej się tylko da, jestem górnikiem. Na przykład w takim Albionie. Wow. To było szybkie. Aż za bardzo. Dzień dobry, trupie. Pusto. Ziemniaki, marchewki, jabłka, pomidory, cebule, jakieś kapusty. O, ziemniak, wiedziałem. <laughs> Nie no, dobra, tu nic nie ma. Sól. O, nie mogę tego użyć. Ile kubków? Halo. Panie Draugrze. Pięknie wyleciał w kosmos. No. Byłeś słaby. <laughs> Ten mnie lodem bije. Kto to? Dobra, trzeba się uleczyć. <clears throat> Kto to był? Taki dziwny, miał hełm jakiś. Rubin. Klejnot duszy. Co jest?
Może się skillować trochę. Pięknie. Dobrze. Dobrze. Co? Co? O Boże. Nie gadajcie. Ja aż tyle życia straciłem? Ja nawet nie wiem. Ale... Naprawdę ja miałem tak mało życia? Czy jak? Nie skontrolowałem tego? Przecież się schilowałem na fulla. Praktycznie. Ja nie wiem. Ej, Boże, Boże, kolejna śmierć. Tutaj te mikstury zbierałem wcześniej, tak? Dobra. No co mam zrobić? No lecimy dalej. Dobra. Bijemy go. Dobra, tym razem już nie popełnię tych samych błędów. Tam coś było chyba, prawda? Jak tutaj szliśmy ostatnio. Urna tu była. Mieszek, jakiś młot. O, kufer jest. Kurde. Działa, dobra. Strzały nie potrzebuję, to teraz wracamy. Tu już wziąłem. Dobra. Mieszek. Trzyma schowałem broń. Nie wiem. Dobra, muszę mieć nawyk zapisywania gry. Cały czas sobie to powtarzam i cały czas o tym zapominam. A, to są te ziemniaki, buraki i tak dalej.
Dobra, easy. O! Dobrze. Co tu? Następny tu jest, o kurde. Nie, dobra, to się healujemy teraz. Dobra. Strój. Tarcza. I zgramora. Dobrze, poleciał. Dobrze. Wow. Bo nowy topór wojenny. Dobra, udało się. Zapiszmy sobie, bo tak. Ektoplazma, czy to czegoś mi się przyda? Nie wiem, ale sobie wezmę. Co będzie tu na górze? Halo? Mhm. Zasadzka, dobra. Aha. Dobra. A tu? Ojej, chciałem skoczyć, ale oczywiście zapomniałem, że jak się healuję, to nie mogę skakać. Dobra. Okej. Już tam jest wejście. Aha. A, to dlatego. Wow. Super to wygląda. Spalone zwłoki. Wow.
A ja tu byłem, tu będziemy chyba się cofać. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Krypta, matko, jak my to głęboko schodzimy. Dobra, jesteśmy na full uleczeni, to możemy już sobie zmienić broń. Ile? O kurde. W ogóle czemu oni wydają dźwięki draugrów? Nie wiem. Jezus Maria! Się pierdzielę. Uff, się zesrałem. <laughs> O, mikstura oddychania pod wodą, fajnie. Coś tu będzie? Ty, to jest ta studnia, ja pitole. Ej, to może po to ta mikstura, żeby tam iść coś zbadać. Ej. Ej. Kurde. Kurde. Kuźwa, jeszcze trochę bardziej. Ajajajajajajaj. No w końcu. Ale to ja się od razu awansuję. Zdrowie na 400, a co? Wow. Ej. Mikstury. Oddychania pod wodą. Przez 15 sekund pozwala oddychać pod wodą, tak? Dobra, pijemy ją. Wow! Pająki!
Dobra. Tylko czy coś tu będzie jeszcze ciekawszego? Wow. No gdzieś dotarliśmy w jakieś miejsce ciekawe. Trucizny. I... Nie wiem, mam zawsze satysfakcję, jak jest takie ten, to ja to muszę zrobić po prostu. Skąd tam kapie woda, nie wiem. Dobrze idziemy, zbliżamy się. Kuźwa mać. Tamten poleciał gdzieś tam na górę. Ty, co on zrobił? Jak on czeka, ja się uleczę. Dobrze. To są kolce, nie! Kurde, czemu nie zginął? To ma zabijać. Kurde, draugry też krzyczą, ja nie wiem, o co chodzi. Nie! Ale w ogóle, nie wiem, to zbagowane, ja stąd spadam cały czas. Dobra, spitalam stąd. Zapisuję, żeby nie było. Halo, dzień dobry, co to było? Jezus Maria. Kurde, co ja wziąłem?
I co ja podniosłem takiego, że... Dobra, to wyrzucam. O, super. Jeszcze kolejna... W głąb? Ja pierniczę. O. Krasnoludzka strzała. Dzień dobry. Witam pana. Mhm. Nie zdążysz. Będę szybszy. Jezus, ile ich tu jest? Dobrze, mam na mróz odporność, to mi to tam nic nie robi. Ale kurde mać. Dobra. Dobra. Sztrój. A. Uff. Okej. O kurde. No tak, rzeczy ustawione na piedestale zwykle są przynętą. Czy to się rozgrywała jakaś sekcja zwłok? Przepraszam bardzo. Co jest? Coś mi życie zabrało, ale co to było? To nie wiem. Ile urn? Dobra. Okej. Tu jest jakieś przejście. Prawdopodobnie.
Jest tu jakaś wajcha? Cokolwiek? Chyba że tam musimy iść, a tam to nie wiem. O kuźwa. O, ja mam w ogóle zaklęcie. W ogóle zaklęcie oddychanie pod wodą. No okej, to dobrze wiedzieć. Przyda się. Probably. Halo! Dajcie mi tu jeszcze raz ognisty pocisk. Okej. Oj. Puściłem. Żadnego fus nie zrobisz. Fus roda. Co wy wszyscy fus? Pięknie dostał. On w ogóle nic się nie bronił, nic nie atakował, nie wiem. Pussy. Tyle wam powiem. No, uuu, kwiatuszki, ale my chyba już to oddaliśmy. Wow. Kuźwa mać. Te atronachy. Ty lodem bijesz, to możesz. <coughs> Oj. Aż mnie dusi. Co jest? Jak to jest bagowane czasem? Prawie. Nie w tą stronę, okej. Może być. Kwiatuszki to ja sobie pozbieram, oczywiście. Miksturki będą tworzone. Chyba wszystko.
O, tu coś jest. Jest złoto, dobra, zapiszujemy. Zapiszujemy i... O, jaka fajna sala. I tu coś jest. Aha, to jest to. Okej, naokoło przeszliśmy po prostu. Dobrze. W tym miejscu zakończymy odcinek i w następnym będziemy dalej kontynuować. Kurde, długa jest ta lokacja. Ja myślę, że ja to w jednym odcinku się zmieszczę, a tu już będzie ten zaraz drugi. No, bo zginąłem. 10 minut odcinka poszło, no. Dobra, nieważne. W każdym razie dzięki wielkie wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.